Dzień dobry, z tej strony Miśka i witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku podcastu Misia i Technologia Podcast. Na samym jego początku chciałam Wam ogromnie podziękować za całe wsparcie, jakie daliście, jeśli chodzi o pierwszy odcinek podcastu. Zawsze mnie to mega pozytywnie zaskakuje, także bardzo, bardzo Wam dziękuję za całe wsparcie. A skoro dorwałam się do mikrofonu, to chciałam Wam też serdecznie podziękować w ogóle za całe wsparcie, jakie dajecie kanałowi od samego początku jego istnienia. Jestem niesamowicie wzruszona, że to się wszystko <laughs> dzieje. Jeśli w tym momencie oglądacie mnie na YouTubie, a wolelibyście słuchać na Apple Podcast bądź na Spotify, to ja w opisie do tego filmu umieszczam Wam linki, bo tam mnie również wywiało, możecie przejść sobie na tą platformę. Natomiast jeśli w tym momencie słuchacie mnie na Spotify albo Apple Podcast, ja Wam macham, serdecznie Was pozdrawiam. Jeśli chcecie to machanie i pozdrawianie zobaczyć, zapraszam na YouTube'a. Słuchajcie, tematem dzisiejszego podcastu, jak możecie zauważyć, jest Thermomix. I dlaczego ten temat? Skąd mi się to wzięło i dlaczego zdecydowałam się nagrać właśnie o tym podcast? Słuchajcie, ja bardzo często natykam się na takie pytanie, czy warto kupić Thermomix? Czy jest to urządzenie must have w kuchni? Czy bez tego nie da się żyć? Co sądzimy, jak sądzimy, plusy, minusy i tak dalej. Dlatego zdecydowałam się nagrać to jako taki swoisty poradnik przedzakupowy, czyli rzeczy, które powinniście wiedzieć przed zakupem, w czym może Wam to pomóc, w czym niekoniecznie może Wam to pomóc, czy jest niezbędne, czy jest zbędne i tak dalej. I mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego podcastu osobom, które się zastanawiają nad tym, czy to urządzenie nabyć, czy też nie, troszeczkę się rozjaśni i będą mogły podejść, podejść <laughs> do tego, do podjęcia decyzji na tak bądź na nie. Zaznaczam od razu, że ja tych urządzeń nie sprzedaję, w sensie nie jestem przedstawicielem termomixowym, więc ode mnie tego urządzenia nie kupicie i to nie jest też celem, jeśli chodzi o nagrywanie tego podcastu. Wiele z tych rzeczy, które tutaj będę mówić, możecie odnieść nie tylko do Thermomixa, mimo że ja będę się odnosić bezpośrednio do Thermomixa, bo to urządzenie znam, mam i z tego urządzenia korzystam. Natomiast tak jak mówię, dużo z tych rzeczy, które będę tutaj mówić, możecie odnieść do urządzeń po prostu tego typu. Na przykład do mm, chyba najbardziej popularnego konkurenta Thermomixa, czyli Lidlomixa. Natomiast jeśli będzie coś, co odnosi się tylko i wyłącznie do Thermomixa, to ja Wam tutaj to bardzo jasno, mam nadzieję, zaznaczę, że to się dotyczy tylko Thermomixa. Okej, no to lećmy sobie z tematem. Myślę, że powiedziałam we wstępie wszystko, co chciałam Wam przekazać. Także na sam początek będzie króciutka historia, skąd to urządzenie w ogóle się u mnie wzięło. Słuchajcie, historia Thermomixa jest dużo starsza niż ja.
U nas to urządzenie w domu pojawiło się, jak ja byłam w swoim brzdącowo-podstawówkowym wieku, czyli byłam gdzieś w podstawówce. Moja mama miała to urządzenie, moja babcia, moja druga babcia i moja ciocia, także byłam jakby zewsząd tym otoczona. Ale z racji swojego brzdącowo-podstawówkowego wieku, wiadomo, że nie korzystałam z niego nie wiadomo jak mocno. Natomiast minęło parę lat, wyprowadziłam się z domu, założyłam swoją rodzinę i pewnego pięknego dnia mój ukochany małżonek zapytał: Miśka, a co ty myślisz o tym, żebyśmy kupili Thermomixa? I tak naprawdę to był mój małżonek, a nie ja. I w sumie jak tak przysiadłam i się zastanowiłam, stwierdziłam, że kurczę, w sumie to całkiem dobry pomysł. Myślę, że ma rację z tym, że tutaj by nam ułatwiło, bo zaczął mówić właśnie, że ułatwiłoby nam to gotowanie i wszystko i myślę, żeby nam pomogło. Parę tygodni później byliśmy u mojej mamy z wizytą i ja z nią na ten temat rozmawiałam, ale też bardzo mocno przeszukiwałam internet, żeby poznać trochę opinię spoza mojego rodzinnego grona. Przeszukiwałam, sprawdzałam i tak dalej. Także stwierdziłam, że to jest całkiem dobry pomysł, żeby to urządzenie nabyć i tak się też stało. Thermomix u mnie w tym momencie w domu jest około trzech lat, także tak znalazł się w moich łapkach. Porozmawiajmy sobie najpierw o tych rzeczach, które ja uważam, że są plusami w tym urządzeniu. Po pierwsze, macie jeden garnek do wszystkiego. <laughs> Ja tu garnek mówię troszeczkę ironicznie, dlatego że bardzo często spotykam się z <laughs> określeniem elektroniczny garnek. Na po co mi taki elektroniczny garnek? Mam pięć innych. Po co to jak zautomatyzować? Przecież można to wszystko zrobić ręcznie. To taki bezsensowny garnek. Więc tak, macie jeden garnek do wszystkiego. Praktycznie, bo ugniecie Wam ciasto. Jedyne, czego Thermomix w sumie nie zrobi, to pieczenie i smażenie na przykład kotletów czy czegoś, czegoś, co wymaga dłuższego smażenia, bo on ma taką funkcję podsmażania, to się nazywa rumienie. Jest tu możliwość gotowania na parze, macie możliwość gotowania sous vide, także szereg możliwości tego urządzenia jest dość spory. Więc tak macie powiedzmy jeden garnek do y, wszystkiego. Coś, co ja chyba y, najbardziej cenię sobie w Thermomixie, myślę, że to jest taka kluczowa dla mnie możliwość, to jest to, że wrzucacie składniki, nastawiacie danie i w tym momencie nie musicie stać i pilnować, mieszać, sprawdzać, czy nie kipi, czy na przykład jeśli macie wciąż gazowe kuchenki, pozdrawiam. Nie, nie mam płyty indukcyjnej, mam gazową.
Jeśli wciąż macie kuchenki gazowe, czy nawet płyty indukcyjne, to i tak trzeba, wiadomo, sprawdzać, mieszać, kontrolować, wyłączyć w, o dobrym czasie i tak dalej. Tutaj po prostu nastawiacie i możecie iść pobawić się z dzieckiem, obejrzeć sobie odcinek serialu, nie wiem, wrzucić pranie do pralki, poleżeć sobie, co Wam w tym momencie jest potrzebne, bo Thermomix po prostu jak skończy, to wyłączy. I cały czas miesza, więc nie musicie stać i tego patrzeć, i tego kontrolować i martwić się, że coś, coś się zadzieje. Ja najczęściej nastawiałam sobie jakiś obiad dla mnie i dla córki, na przykład szłam się z nią bawić. To była dla mnie ogromna zaleta, ogromny plus i to jest chyba coś, za co bardzo mocno właśnie cenię to urządzenie. Kolejną rzeczą, która uważam jest bardzo ważna, jest to, że wszystko, co robicie w Thermomixie, wiecie dokładnie, co tam jest. Wiecie, jaki ma skład, no bo <laughs> siłą rzeczy, skoro wy wrzucacie składniki, to wiecie dokładnie, co się tam znajduje. W Thermomixie jest kilka takich bazowych przepisów, które ja wykorzystuję bardzo często w kuchni i do też do innych, innych dań. Na przykład koncentrat bulionu warzywnego to jest taki odpowiednik sklepowej kostki rosołowej, kostki warzywnej. I właśnie plusem tego jest to, że wiecie, co w tej waszej domowej kostce jest, bo wy sami to robicie. Sami wrzucacie te składniki, więc wiecie dokładnie, co tam jest. Mamy, odpowie- mamy y, przyprawę uniwersalną, czyli odpowiednik jakby wegety, czy na przykład chlebek ziołowy, który dla mnie jest takim odpowiednikiem chlebka czosnkowego. Także ogromna zaleta tego, że możecie te rzeczy robić w domu, wiedząc dokładnie, jaki jest skład. Słuchajcie, w Thermomixie mamy ogromną bazę przepisów, która cały czas jest na bieżąco aktualizowana. Tam te przepisy są cały czas dodawane. Tego jest mnóstwo. Słuchajcie, ja się bardzo często spotykam z taką opinią, że Thermomix jest to urządzenie dla osób, tylko dla osób, które nie potrafią gotować. I muszę się z tym nie zgodzić. Zgadzam się z tym, że to jest też urządzenie dla osób, które nie potrafią gotować, ale nie tylko. Jeśli jesteś osobą, która nie potrafi gotować, próbuje wejść w ten świat gotowania i chce mieć swojego kompana, który będzie trzymał za rękę i pomagał i tak dalej, to to też jest świetne urządzenie, z tego względu, że tam każdy przepis, który uruchomicie, prowadzi Was krok po kroku. Dokładnie Wam pokazuje, w którym momencie co macie dodać, ile i tak dalej. Przekręcacie podkrętło, on w, w tym momencie, w którym ma się wyłączyć, się wyłącza, więc ktoś Was prowadzi za rękę, Wy tylko wrzucacie składniki bez problemu. Natomiast jeśli jesteście osobami już obeznanymi w kuchni, lubicie to robić, lubicie sobie też eksperymentować, dodawać coś od siebie, to możecie to robić również w Thermomixie, Dlatego, że to nie jest mus, żebyście na sto procent śledzili przepis tak, jak jest. Ja bardzo często, ponieważ wiem, co ja lubię, co moja rodzina lubi, jak lubi dania, doprawiam po swojemu, dodaję coś od siebie, próbuję eksperymentować, miksować i tak dalej, i tak dalej. I wychodzi to całkiem, całkiem nieźle. Thermomix po prostu mi to ułatwia wszystko, jeśli chodzi o sam proces gotowania czy przygotowywania dania. Natomiast ja, tak jak mówię, bardzo często doprawiam od siebie, robię coś pod siebie, pod moją rodzinę, bo wiem po prostu, co lubimy i tu sobie troszeczkę, że tak powiem, kombinuję, czaruję i tak dalej. I wychodzi całkiem, całkiem pysznie. Także możecie to robić też, niekoniecznie trzymając się ściśle przepisu. W ogóle jest oczywiście tak, że nie musicie korzystać z tych przepisów, które są w bazie przepisów. Możecie swoje przepisy jakby dostosować i robić po prostu w Thermomixie. Trzeba tylko jakby ręcznie wprowadzać wszystkie funkcje, czyli jest jaką mocą mają, mają noże pracować, jaka temperatura, ile czasu i tak dalej, ale możecie równie dobrze te przepisy, które macie, nie wiem, na kartce, czy z dziada, pradziada i w ogóle dostosować pod to, żeby je robić w Thermomixie. Ja podam taki przykład. Ja, ja dość często lubię robić spaghetti bo, z sosem bolońskim, ale tym takim sosem bolońskim, który jest długo gotowany w bulionie. On się gotuje y, dwie godziny, ja, je, ja go tak gotuję dwie godziny w bulionie. Wychodzi przepyszny, no ale wiadomo, zajmuje to sporo czasu. No i trzeba nieraz przychodzić, po prostu co jakiś czas mieszać, zaglądać do tego, sprawdzać i tak dalej. I pewnego dnia pomyślałam, cholera, czemu ja tego nie próbuję robić w Thermomixie? No i faktycznie zrobiłam, bo tamte noże cały czas mieszają, więc to się na spokojnie gotowało, cały czas mi się mieszało, nie musiałam do tego zaglądać, patrzeć. Więc to jest to, co już też wcześniej pomiesza- powiedziałam, że nie musicie tego cały czas kontrolować. Ok, przejdźmy sobie teraz może do tych rzeczy, które ja uważam za minusy i to, na co trzeba zwrócić dużą uwagę. Po pierwsze, i myślę, że jest to taki argument, który przeważa w, dla większości osób na nie, jest to cena. I tutaj odnoszę się bezpośrednio do Thermomixa, bo cena Thermomixa jest duża. W tym momencie jest to, wydaje mi się, pięć tysięcy siedemset złotych. Lidlomix jest gdzieś mniej więcej połową tej ceny, więc tutaj cena, jeśli chodzi o Thermomix, ma, myślę, też duże znaczenie w tych argumentach na tak czy na nie. I tak jak mówię, tutaj odnoszę to do, bezpośrednio do Thermomixa.
Druga rzecz, którą trzeba rozważyć, to jest platforma z przepisami. I tutaj a propos tego dwie rzeczy. Ta platforma, na której macie wszystkie przepisy związane z Thermomixem, nazywa się Cookidoo. Macie specjalną aplikację na smartfona, tam sobie możecie przeglądać przepisy, tworzyć sobie listę zakupów pod dane przepisy, które chcecie ugotować, z których chcecie zrobić. Możecie je wysyłać bezpośrednio na Thermomixa, tak żeby szybciutko tam znaleźć. Natomiast ta baza przepisów, dostęp do tego Cookidoo jest płatny. Płatność jest raz na rok. Ja w tym momencie płacę sto czterdzieści złotych rocznie. Natomiast niedawno uległo to troszeczkę zmianie, dlatego że abonament kosztuje w tym momencie dwieście złotych. Tylko tam są um, dodatkowe opcje, takie jak jeśli macie jakiś przepis na kartce, jeśli macie jakąś, nie wiem, z dziada, pradziada ktoś wam dał i chcecie go dostosować pod Thermomix, wrzucić go do Thermomixa i stworzyć tak, żeby widać było na ekranie właśnie krok po kroku, jak te przepisy z Cookidoo, możecie to zrobić. Możecie sobie stworzyć swój własny przepis. I to jest jedna jakby z dodatkowych funkcji. Natomiast wydaje mi się, że macie możliwość, przynajmniej ja miałam taką możliwość, wybrać sobie, czy chcę ten droższy abonament z tymi dodatkowymi opcjami za dwieście złotych, czy ten tańszy za sto czterdzieści i wtedy mam to, co miałam do tej pory, czyli tą bazę przepisów, możliwość tam tworzenia kolekcji z tych przepisów i, i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem na tej opcji tego tańszego abonamentu, mnie nie potrzeba tego, żebym ja sobie pisała tak, żeby się wyświetlały na ekranie jakieś przepisy, które znajdę gdzieś. Nie wiem, czy teraz jest możliwość opcji wyboru, czy jest dostępny tylko ten abonament za dwieście złotych. Jak mi się uda to na sto procent ustalić, to myślę, że, że Wam powiem. A może ktoś się orientuje, to zapraszam oczywiście do skomentowania i, i, i dania znać, jak tam, ale tak mówię, że yy, oprócz jakby samego urządzenia ponosimy tutaj powiedzmy koszt subskrypcji rocznej. Yy, jest to minimum na pewno sto czterdzieści złotych, więc to jest do rozważenia. Oczywiście Wy nie macie obowiązku tego wykupywać, to nie jest tak, że, yy, że musicie to kupić. Natomiast bez Cookidoo macie tutaj wgrane około pięćdziesięciu takich bazowych przepisów. Jest też taka strona internetowa, to jest przepisownia kropka p l i tam są wrzucane przepisy, które użytkownicy Thermomixa wrzucają i możecie je spokojnie robić sobie na Thermomixie, natomiast nie będziecie mieli tego prowadzenia krok po kroku, trzeba to wszystko robić jakby ręcznie, ręcznie wprowadzać dokładnie to, co Thermomix ma zrobić. Natomiast ta baza przepisów też jest ogromna. Każdy z tych przepisów ma ocenę, komentarz y, ludzi, także możecie zobaczyć, czy danie jest warte, spróbować czy nie. Jeśli chcecie skorzystać z tej platformy przepisownia kropka p l, to jak najbardziej możecie, jest taka możliwość, bo tak jak mówię, wykupywanie Cookidoo nie jest obligatoryjne, nie musicie tego robić.
Ale no tak naprawdę <laughs> warto, bo tutaj tą wartością dodaną w tym Thermomixie jest, jest ta platforma, ale tak jak wspominam i podkreślam, jest to jakby roczna subskrypcja. Co do jeszcze przepisów i platformy, jakiś czas temu też na Cookidoo została wprowadzona możliwość oceniania od jeden do pięciu danego przepisu, więc jesteście w stanie zobaczyć, czy ten przepis jest wart tego, żeby spróbować go robić, czy też nie. I tutaj może to być taki argument na to, na to, żeby nie kupować tego Thermomixa. Zastrzegam, że nie wszystkie przepisy mogą Wam smakować. Może być tak na przykład, że dużo przepisów nie będzie Wam smakować, tych rzeczy, które są na Thermomixa, nie będzie Wam po prostu smakować. Bardzo możecie oczywiście sugerować się ocenami. One zazwyczaj na przykład w moim przypadku się dość sprawdzają, ale były takie dwa, trzy przepisy, które zrobiłam, które były z oceną tam cztery dziewięć, które mnie kompletnie nie smakowały, kompletnie mi nie podeszły i w ogóle nie są dla mnie, a, a ktoś się tam naprawdę mega zachwyca. Także musicie brać pod uwagę, że nie wszystkie te przepisy będą super ekstra i one nie wszystkie super ekstra są i one nie wszystkie zawsze będą super ekstra wychodzić. Także tutaj zwracam na to uwagę. I kolejną rzeczą, na którą trzeba tutaj zwrócić uwagę i może być takim argumentem na nie, jest miejsce na ten Thermomix. Mimo tego, że to nie jest pięć różnych urządzeń, tylko jedno, on zajmuje trochę miejsca. Ja mam na przykład bardzo małą kuchnię i bardzo dobrze musiałam się zastanowić też, w którym miejscu tego Thermomixa umieszczę, bo umieszczanie go pod szafkami, które macie nisko, no trzeba zwrócić na to uwagę, że jeśli będziecie coś w nim robić, to trzeba go spod tych szafek wysunąć, bo cała para, jaka będzie szła w procesie gotowania i tak dalej, może Wam po prostu to wszystko poniszczyć. Zauważyłam też, że często ludzie blokują płytę indukcyjną, stawiają Thermomix na płycie indukcyjnej po to, żeby to było pod okapem, żeby była ta cyrkulacja. Natomiast uczulam, bo już zobaczyłam dwa takie przypadki, że mimo tego, że płyta indukcyjna była zablokowana, w sensie, że nie dało się jej włączyć ani nic, to jakimś cudem po prostu jakiś błąd pewnie płyty <laughs> indukcyjnej uwidziało jej się, żeby się włączyć i ten Thermomix się po prostu zaczął gotować od spodu, topić się cały, więc zwracam Wam uwagę, że jeśli chcecie i myślicie o tym, żeby stawić Thermomixa na czas gotowania na płycie indukcyjnej pod okapem, to trzeba bardzo uważać i na pewno upewnijcie się, że ta płyta indukcyjna jest zablokowana, a najlepiej rekomenduję, żeby jednak znaleźć takie miejsce, żeby to nie była płyta indukcyjna pod okapem <laughs> mimo, mimo wszystko.
Na co jeszcze chciałam zwrócić uwagę, a nie powiedziałam w takich plusach na temat tego urządzenia, to jest to, że ja dzięki Thermomixowi zaczęłam robić rzeczy, których normalnie nie do końca chciało mi się robić. W sensie ja je, robi-, ja je robiłam, ale nakład pracy, czas i <laughs> stan mojej kuchni skutecznie mnie do tego zniechęcał. Mówię tutaj o chlebach, o wyrabianiu w ogóle ciasta. Chleb, bułki, ciasto na pizzę, czy też pierogi. Dla mnie to jest ogromny plus, że Thermomix to ciasto za mnie bez problemu ubija i że ja y, ubija, <laughs> wyrabia. I ja nie muszę tego robić ręcznie, że to ciasto mi się bez przerwy do rąk nie klei. Na przykład jak nas zamknęli na samym początku pandemii, to słuchajcie, u mnie to była piekarnia praktycznie, bo ja cały czas produkowałam chleb, cały czas, bez przerwy, non-stop. I teraz też jest tak, że na przykład mam ochotę na pierogi, to tak naprawdę oprócz samego lepienia to nie jest jakoś dużo mega roboty, bo Thermomix mi zrobi bez pro-, bez problemu ciasto, ja sobie tylko wykroję, farsz nałożę i gotowe. Także Thermomix może być takim popchnięciem do, dla Was do robienia tych przepisów i korzystania z takich rzeczy, których normalnie nie do końca by się chciało z powodu właśnie ewentualnego stanu kuchni po, czy też tego, że to zajmuje zbyt dużo czasu, a w Thermomixie ten czas się po prostu skraca. Słuchajcie, na co chciałam jeszcze bardzo zwrócić uwagę, bo też często spotykam się z taką opinią, że a, kupiłem Thermomixa i stoi. Czy to Lidlomixa, czy jakiekolwiek takie urządzenie. Kupiłem i tylko się kurzy. Bez sensu, wyrabiam tylko ciasto i tak dalej, i tak dalej. Jeśli już zdecydowali-, zdecydujecie się na kupno tego urządzenia, to ja Was zachęcam do tego, żeby na samym początku przestawić się na gotowanie tylko na Thermomixie, dlatego że w tym momencie jesteście w stanie sprawdzić, po pierwsze, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co lubicie w nim robić, czego nie za bardzo lubicie w nim robić i jak Wam się ogólnie używa. To jest oczywiście taki e, już nie przedsprzedażowy e, trik, <laughs> nazwijmy to, tylko posprzedażowy. Natomiast zawsze jeśli się okaże, że mimo tego, że siedzicie i cały czas próbujecie, gotujecie i tak dalej, i tak dalej, Wam to nie podeszło, to zawsze gdzieś możecie tego Thermomixa próbować odsprzedać. Ja myślę, że spokojnie znajdzie się chętna osoba, która od Was tego Thermomixa weźmie. Natomiast warto po prostu na samym początku starać się robić według mnie wszystkie te przepisy, wszystko, co byście chcieli gotować, wszystko, co byście chcieli robić właśnie w tym urządzeniu, bo tak najlepiej się przekonacie, czy i jak Wam się tego urządzenia używa. Jeśli w ogóle istnieje taka możliwość, żebyście od kogoś sobie to urządzenie pożyczyli, wypróbowali, spróbowali, to ja Was też serdecznie do tego zachęcam.
To ja Was też serdecznie do tego zachęcam. I zasada ta sama, co mówię przy kupnie Thermomixa, czyli jeśli już macie to w domu, to starajcie się przynajmniej na samym początku cały czas próbować coś w nim robić, żeby zobaczyć, przekonać się, jak to w-, u Was działa, jak to u Was wygląda. Takie rady dzieci, <laughs> dzieci misi. Słuchajcie, yy, na sam koniec. Czy to jest must have w kuchni? Czy bez tego w ogóle się nie obejdziecie? Czy bez tego nic nie zrobicie? Absolutnie nie. To nie jest taki gadżet, który bym powiedziała, że koniecznie musicie mieć w kuchni, bo bez niego nie zrobicie nic. Nie. Tak naprawdę trzy czwarte przepisów, które jest w Thermomixie, spokojnie zrobicie, że tak powiem, ręcznie, z użyciem, nie wiem, blendera, garnków, patelni i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to urządzenie bardzo pomaga, bardzo pozwala też czas zaoszczędzić, bardzo pozwala na to, że w międzyczasie, jak on gotuje, wy robicie sobie coś innego, co tam Wam przyjdzie do głowy, co potrzebujecie akurat zrobić i tak dalej. Natomiast nie uważam, że jest to urządzenie takie, że jest Wam niezbędne. Natomiast ogromnie fajnie porządkuje, ogromnie fajnie pomaga w pracy w kuchni, podczas gotowania i tak dalej. To jest na pewno plus i jeśli możecie sobie na to pozwolić, to ja uważam, że naprawdę warto w to urządzenie zainwestować. To już konkretnie które, czy to lidlomix, Biedronkomix, czy Thermomix i tak dalej, to już pozostawiam też Wam. Tutaj, tak jak mówię, w sieci takich porównań Thermomixowo-Lidlomixowych jest, jest naprawdę mnóstwo, więc myślę, że na tej podstawie spokojnie sobie zdecydujecie. Jeśli już zdecydowaliście, że tak, że takie urządzenie to by była fajna rzecz, to na tej podstawie jest dużo porównań i możecie sobie zdecydować właśnie, które z tych urządzeń byście chcieli, chcieli mieć. Ja Wam to urządzenie polecam i naprawdę uważam, że warto rozważyć to, żeby jednak takie urządzenie w domu Waszym zawitało, jeśli oczywiście jesteście w stanie sobie na to pozwolić. Okej, słuchajcie, myślę, że dobrnęliśmy do końca <laughs> tego podcastu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie go. Jeśli macie jakiekolwiek pytanie dotyczące tego urządzenia, to ja Was zapraszam do komentarzy. Ja się postaram na wszystkie te pytania odpowiedzieć. Jeśli by było tak, że zbierze się tu jakaś większa ilość pytań, to ja po prostu mm, nagram taki odcinek odpowiadający na te pytania, żebyście to mieli wszystko w takim kompleksowym poradniku przedsprzedażowym.
Jeśli macie jakieś swoje spostrzeżenia na temat tych urządzeń, jeśli ktoś z Was ma, poleca, nie poleca, to ja też zachęcam, żeby umieścić w komentarzach swoją opinię, bo też jeśli ktoś będzie tego słuchał i będzie chciał też Wasze opinie podczytać, to fajnie będzie zebrać to wszystko w jednym miejscu. Tymczasem bardzo dziękuję za spędzenie ze mną tych prawie pół godziny, no dwadzieścia pięć minut. Życzę Wam miłego dnia, jeśli słuchacie tego ra- rano, miłego popołudnia, jeśli słuchacie po południu, miłego wieczoru albo spokojnej nocy, jeśli słuchacie tego wieczorem. Trzymajcie się, widzimy się niebawem w filmach, słyszymy się niebawem w, też w kolejnym odcinku podcastu. Trzymajcie się i cześć!